Jak rozpoznać gorączkę u dziecka? Czym ją zmierzyć i w jaki sposób? Czy wszystkie termometry są sobie równe? A jeżeli już nasz maluszek ma gorączkę, to jak się zachować? Jakie leki podać, w jakiej dawce? Dzisiaj gościmy u pani Agaty Chorąży w aptece, dlatego że chciałyśmy Wam opowiedzieć o podstawach postępowania w różnych jednostkach chorobowych. O czym pani Agatko jeszcze będziemy mówić?
No wydaje mi się, że bardzo często rodzice przychodzą do apteki, są tacy zagubieni trochę, mają małe dziecko, nie wiedzą, jak w ogóle postępować w różnych prostych przypadkach, które można łatwo samemu opanować w domu, niekoniecznie niepokoić lekarza. I myślę, że o tym chciałybyśmy porozmawiać.
Tak, często jest tak, że gorączka zdarza się w piątek wieczorem, kiedy ten dostęp jest bardzo utrudniony.
Najczęściej, tak.
<laughs> Najczęściej dzieci chorują w święta i w weekendy.
Tak.
I ważne jest, żeby rodzic wiedział, co w pierwszym momencie ma zrobić.
Wiedział i korzystał z zasady Hipokratesa primum non nocere, po pierwsze nie szkodzić, żeby w tym pierwszym okresie nie zaszkodził temu dziecku. I o tym chcieliśmy porozmawiać właśnie.
Zapraszamy.
Zapraszam.
W tej części chcemy opowiedzieć Wam o tym, jak zmierzyć gorączkę. Gorączka jest to podstawowy problem, z którym zetknie się każdy rodzic wcześniej czy później. I też często budzi on panikę u rodziców, dlatego że nie do końca wiedzą, jak postępować. Już na pierwszym etapie muszą się zmierzyć z tym, jak gorączkę zmierzyć.
Właściwie.
Właściwie.
Dlatego że gorączka to jest naturalna obrona organizmu i im silniejszy organizm, tym on właściwie odpowiada wyższą gorączką. Także im dziecko zdrowsze, tym wyżej gorączkuje. Także musimy dobrze właściwie zmierzyć. Co mamy do dyspozycji?
Tak.
Różne rodzaje, 4 rodzaje termometrów. Jeden ten, który dawniej był na rtęć, obecnie rtęć jest wycofana z rynku farmaceutycznego, zastąpił ją metal gal, ale mierzy dokładnie, mierzy normalnie i należy tylko zwrócić uwagę, że ciężko, że tak powiem, po zmierzeniu gorączki jest zrzucić tą wskazówkę, żeby doszła do zera, ponieważ on ciężej niż rtęć schodzi z tego termometru.
Jest to termometr szklany.
Jest to termometr szklany, zalecane mierzenie pod pachą gorączki.
Także u małych dzieci takim termometrem trudno jest zmierzyć gorączkę, no i to niebezpieczeństwo, że jest to jednak termometr szklany.
Raczej nie za bardzo, trudno. Tak.
W razie uszkodzenia, zbicia można się nawet skaleczyć.
Tak. No właśnie. U małych dzieci zalecany jest dość oryginalny termometr w smoczku. Proszę zobaczyć, to jest elektroniczny termometr w smoczku i to jest proste mierzenie, bo jest to zwykły smoczek, taki jak dziecko używa. I po jakimś czasie pojawia się tutaj elektronicznie, wychodzi nam gorączka.
Tak, temperaturę jaką ma.
Temperatura jaką ma?
Podobnym, o ile chodzi o dokładność, termometrami podobnymi, o ile chodzi o dokładność, są tak zwane termometry na podczerwień, które mierzą temperaturę najczęściej na skroni, prawda?
Podczerwień. Na skroni, tak.
I to są obecnie chyba najbardziej popularne termometry.
Tak.
On sobie zapika, taki, różne rodzaje w zależności od firmy.
Tak. Ale dokładniejsze jest mierzenie nie tylko na czole i pod pachami, ale na śluzówkach, nie? Czyli w ustach lub w odbycie.
Tak. Lub w odbycie. I teraz to jest zwykły termometr elektroniczny, zwyczajny termometr elektroniczny z miękką końcówką. I teraz ja zalecam rodzicom do szybkiego pomiaru temperatury orientacyjnego. Mogą użyć termometr smoczkowy czy termometry na podczerwień, żeby zmierzyć na czole temperaturę. Natomiast jeżeli wyjdzie nam stan podgorączkowy lub gorączka, to najlepiej zawsze zweryfikować temperaturę właśnie tym termometrem, szczególnie u małych dzieci do pierwszego roku życia. Zwykłym termometrem elektronicznym z miękką końcówką. Tu ważna jest ta miękka końcówka dla bezpieczeństwa, dlatego że tym termometrem mierzymy temperaturę w odbycie. Najlepiej jest podgiąć nóżki dziecka, tą końcóweczkę można nawet posmarować żelem, wprowadzić do pupki, potrzymać, aż zacznie pikać termometr. Jak zacznie pikać, to mamy właściwą temperaturę i odczytujemy, jaką dziecko ma temperaturę. O czym trzeba pamiętać, żeby odjąć pół stopnia, czyli jeżeli termometr pokaże 38 stopni, to oznacza, że dziecko tak naprawdę ma stan podgorączkowy, czyli 37,5 stopnia. Jak takie termometry nam pokazują temperaturę tą powierzchowną, nie odejmujemy. Tak samo termometrem pod pachę też nie odejmujemy. Jeżeli tym zmierzymy pod pachą, nie odejmujemy, ale jeżeli mierzymy na śluzówkach lub w odbycie, u małych dzieci na śluzówkach jest bardzo trudno zmierzyć, więc jeżeli mierzymy w odbycie, odejmujemy pół stopnia. I wtedy wiemy, jaką ma gorączkę. Najczęściej u dzieci gorączka spowodowana jest infekcją wirusową, czyli taką, która wymaga tylko postępowania objawowego, ale nie zawsze. Dlatego kontakt z lekarzem zależy od stanu dziecka. Jeżeli gorączka ustępuje szybko po podaniu leku, nie nawraca bardzo często, czyli powiedzmy co 4 godziny, to już jest często, wytrzymuje te 6-8 godzin do następnej dawki. Jeżeli dziecko po zbiciu gorączki jest w dobrym stanie, bawi się, śmieje, je, pije, jest w dobrym stanie. Jego stan się pogarsza w momencie, kiedy występuje gorączka. Jeżeli nie ma żadnej wysypki na skórze, po prostu zachowanie dziecka nie jest podejrzane, jedynym objawem jest ta gorączka, to wtedy spokojnie możemy czekać 2-3 dni do kontaktu z lekarzem. Jeszcze musimy wiedzieć, że gorączka w chorobach wirusowych utrzymuje się między 5 a 7 dni. Tak ma prawo się utrzymać, ale tak jak mówię, to stan dziecka i jego zachowanie przesądza o tym, kiedy się kontaktować i jak szybko, bo jeżeli Coś się z dzieckiem dzieje, jest jakieś blade, apatyczne, pomimo zbicia gorączki zachowuje się po prostu nieprawidłowo, wtedy należy się skontaktować natychmiast. I drugą taką sytuacją jeszcze jest to, że u małych dzieci może występować infekcja dróg moczowych. Ona jest bardzo taka podstępna, bo na początku imituje wirusowe infekcje, bo nie ma żadnych innych objawów, a tu są drogi moczowe, dlatego że jeżeli rodzic już ma takie doświadczenie, że dziecko miało wcześniej infekcję dróg moczowych, albo jest to jego pierwsza gorączka, ja zawsze mówię, nic nie zaszkodzi złapać ten mocz i oddać do badania ogólnego. Nie musi być posiew, ale badanie ogólne rozwieje nam wątpliwości.
Czyli rozumiem, że po 3 dniach po zgłoszeniu, po pójściu do pani doktor powiedziała pani podać leki. I teraz przychodzą do mnie i pytają, jakie leki. I teraz właśnie, jakie leki mamy podać?
To znaczy, Leki na przeciwgorączkowe podajemy od razu.
Przeciwgorączkowe. Od razu. No więc właśnie, teraz jakie?
Jak mamy gorączkę powyżej 38,5 stopnia, 38, 38,5, zależy od stanu dziecka.
38,5, tak. Właśnie, czy mam polecać paracetamol czy ibuprofen? Za którym lekiem pani by była bardziej?
To jest tak, że to zależy od wieku dziecka. Do trzeciego miesiąca życia jako zalecany jest paracetamol.
Paracetamol. W dawce 15 mg na kilogram wagi ciała, prawda?
Dokładnie.
No.
Do trzeciego miesiąca. Od trzeciego miesiąca możemy zarówno stosować paracetamol, jak i ibuprofen. Przy czym ibuprofen działa przeciwzapalnie, przeciwgorączkowo i przeciwbólowo, a paracetamol działa przeciwgorączkowo i przeciwbólowo. Nie ma tego działania przeciwzapalnego. Natomiast to zależy tak naprawdę od tego, jak dziecko reaguje.
Jeszcze powiedzmy, że ibuprofen w dawce 10 mg, paracetamol 15, a ten ibuprofen 10.
Tak. Dokładnie.
No to już wiem, co mam odpowiadać. Dziękuję. <laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo. Te dawki są bardzo istotne, dlatego że rodzice bardzo często dają za małe dawki.
No właśnie, nie potrafią z tego przeliczyć. No. I to tylko krzywdę robi, bo to uodparnia te bakterie czy tam wirusy.
Tak. Przede wszystkim nie zbije nam gorączki i rodziców to bardzo niepokoi, że dziecko ma wysoką gorączkę, którą nie da się zbić, a nie zbije się jej, ponieważ została podana za niska dawka leku.
No. No właśnie, i w tym celu jest ta pogadanka, żeby rodzice byli świadomi i dali właściwe dawki leków w zależności od wagi ciała dziecka.
A nie powiedzieliśmy o jeszcze jednym rodzaju termometru.
Tak?
Jest termometr do mierzenia temperatury w uchu. Co pani...
No właśnie, absolutnie jestem przeciwniczką tego termometru, ponieważ rodzice mierzą dziecku w uchu, tam odkłada się zawsze jakaś minimalna ilość woskowiny, temperatura jest zakłamana na tym, wynik temperaturowy jest zakłamany na tym termometrze i ja na przykład w aptece nie polecam i nie mam tego termometru, ale wiem, że niektórzy rodzice mają i stosują, przychodząc potem do mnie, dlaczego tu jest inna, a tu jest inna. Także to jest moje zdanie.
Najbardziej jest największe prawdopodobieństwo zafałszowania temperatury.
Błędu, tak, największe.
Ale mówiąc o tym, że rodzice są czasami właśnie tacy zdziwieni, to trzeba też powiedzieć, dlaczego te termometry na podczerwień działające do czoła tak często pokazują inną temperaturę, mimo że mierzymy w krótkim odstępie czasu u tej samej osoby.
Albo inną temperaturę niż termometr, który rekomendowaliśmy jako do sprawdzenia temperatury, czyli w odbycie.
W odbycie.
Spowodowane jest to bardzo często tym, że temperatura, która mierzona jest na powierzchni, na głowie, na skroniach, może być zaniżona fałszywie. Jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją, że szybko narasta nam gorączka i dochodzi do centralizacji krążenia i wtedy temperatura na obwodzie, czyli ręce, nogi, czoło mamy chwilowo zimne, a za chwilę wyskoczy nam bardzo wysoka gorączka i wtedy będzie fałszywie pokazana temperatura na takim termometrze. Innym bardzo częstym przypadkiem jest, jak rodzice przychodzą i myślą, że dziecko, często noworodek, ma gorączkę, a tymczasem zostało właśnie odjęte od piersi po karmieniu i zmierzona temperatura, wyjęte z ciepłego łóżeczka, wyjęte z nosidełka, przed chwilą zdjęto mu czapeczkę z głowy i zmierzono temperaturę. I te wszystkie stany z kolei fałszywie zawyżają temperaturę.
Wpływają na zmianę.
I o tym musicie pamiętać, jak sprawdzacie swoim pociechom temperaturę.
Tak, miejsce i czas tego robienia.